Czwarta część filmu. Teraz muszę wyregulować hamulec. Klamka jest za blisko, dlatego odkręcam lekko tę śrubę. Skok się wydłużył, więc skrócę nieco tę linkę. Trochę za mocno. Poluźnię i powinno być ok. No i wreszcie hamulec nie piszczy po odtłuszczeniu, a to bardzo dobrze. Zajmę się tym brudnym i zużytym łańcuchem. Mam tu taki za szesnaście złotych. Nie jest to oryginalny łańcuch Shimano, ale jest przeze mnie sprawdzony. Do tej dziwnej spinki użyję swojego pancerzyka. No i trzeba to tylko tutaj odpiąć. Łańcuch idzie do kolekcji, a ja zajmuję się czyszczeniem przerzutki oraz blatów. Nowy łańcuch do słoika zalewam benzyną, dokładnie go wycieram. No i w tym przypadku muszę skrócić o osiem ogniw. Zakładam na zębatki, no i gotowe. Jutro ostatnia część piąta. Zasubskrybuj, aby jej nie przegapić.